Rosja zareagowała na decyzję USA o umożliwieniu Ukrainie użycia amerykańskiej broni do ataków na cele w głębi Rosji. Maria Zacharowa, rzeczniczka MSZ Rosji, przywołała słowa Władimira Putina, który ostrzegał NATO przed konsekwencjami takich działań. Putin już wcześniej mówił, że użycie zachodnich rakiet dalekiego zasięgu przeciw Rosji będzie dla Moskwy równoznaczne z bezpośrednim udziałem krajów NATO w wojnie. Rosyjskie władze określają decyzję USA jako duży krok w stronę III wojny światowej. Leonid Słuckii, szef Komisji Spraw Międzynarodowych Dumy Państwowej, stwierdził, że amerykańskie ataki rakietowe na rosyjskie terytorium mogą doprowadzić do poważnej eskalacji. Według Słuckiego taka polityka Bidena miałaby oznaczać bezpośredni udział USA w konflikcie, co sprowokuje najostrzejszą reakcję Rosji. Rosja podkreśla, że działania te stanowią zagrożenie dla jej bezpieczeństwa i mogą znacząco zaostrzyć sytuację międzynarodową. Daj znać w komentarzu, co ty o tym sądzisz.